Siemandero, witam Was w kolejnym dniu. Dzisiaj poniedziałek, w niedzielę nic nie nagrywałem, tak jak Wam mówiłem, bo ponieważ po prostu cały czas sklejałem filmy, byłem się tylko kawałek tu przejść, ale nie chciałem Was nanudzać. Dzisiaj mamy rozładuneczek, załadunek, oczywiście załadunek mamy dachem, więc spróbuję Wam to nagrać, jak to wygląda. Eee, przez ten weekend, co teraz byłem w trasie, mamy oczywiście zmianę czasu i ja muszę na tachografie zmienić po prostu czas. Więc w telefonie sam się zmienił mi, mamy już godzinę szóstą czterdzieści siedem, a na tachografie mamy siódmą czterdzieści siedem, więc po prostu muszę to ręcznie zmienić i wam pokażę po prostu, jak ja to robię. Także zapraszam Was na dzisiejszy dzień. Wbiła nam się już ósma godzina, więc po prostu zmieniamy ten czas, dajemy OK, szukamy wpisz pojazd, wpisz pojazd, OK, i tutaj szukamy później czas lokalny i później zmieniamy na siódmą i gotowe. I koniec. I cofamy. No i oczywiście mamy siódmą zero zero. No i teraz jeszcze rozpoczynamy, czyli wpisz kierowca, rozpocznij Czechy siódma zero zero. I gotowe. No i oczywiście młoteczki. Odpalamy autko. Miałem pauzę tutaj, co stałem teraz ten weekend czterdzieści jeden godzin i pięćdziesiąt minut. Także za-, zmieściłem się w czterdziestu pięciu godzinach, bo można kręcić dwie pauzy dwadzieścia cztery, no bo jeśli nie mamy pełnych czterdziestu pięciu, więc to się zalicza jako dwadzieścia cztery. A i teraz następny weekend jakbym kręcił czterdzieści, no niecałe czterdzieści pięć godzin, to bym miał problem. Już musiałbym nawet oddać te godziny, które tutaj miałem, ale po prostu teraz będzie, będę miał dłuższy weekend, więc po prostu samo się odda i tak dalej, i tak dalej. Ja już kurczę, wszystko się zebrałem, wpisałem sobie wszystko w kajecik i po prostu jadę na ten, na ten rozła-, rozładunek. No i tak jak widzieliście, przyjechałem już na zakład. Tutaj troszkę mało miejsca, nie ma gdzie stanąć. Na początku podjechałem pod tego dafa, bo myślałem, że on stoi w kolejce na rozładunek, ale on tu powiedział, że on się tylko będzie nawracał, więc się nawrócił. No a ja jestem przeciw kolejce. Tego po lewej tą renówkę zrzucają. Po prawej stronie została solówka, to ona czeka na załadunek, a później jest moja kolej. Także gdzieś pewnie z godzinę im zejdzie na, na nich, no i później z pół godziny na mnie. Trzeba otworzyć dwa boki, no i bokiem rozładowują to. Mam nadzieję, że tak do dwóch godzin stąd wyjadę.
No i tak jak sami widzieliście, tak wygląda rozładunek papieru. Troszkę się tutaj chłopaki grzebali niestety. No ale rozładowali tak na szczęście. Teraz przyjechały dwie solówki puste, więc ich będę ładować. No, także tak to wygląda. To jest jakaś taka malutka firma generalnie, nie jest z tych większych. No a teraz pędzimy na załadunek. Mamy dziewięćdziesiąt cztery kilometry. No i jakieś półtorej godziny jazdy. Tutaj po Czechach to jest tak naprawdę sam land. Na samym końcu kawałeczek autostrady, więc po prostu trzeba tu przejechać. No i troszkę wolniej będzie, ale już na szczęście jestem za-, zadowolony, bo, bo zrzucone po prostu i tak dalej. Także teraz będziemy wyjeżdżać i jedziemy. Ja już dojechałem na załaduneczek. Na szczęście tutaj nic nie miałem jakichś problemów po drodze ani nic, także bez problemu dojechałem tutaj. E, mamy godzinę jedenastą trzydzieści, także zobaczymy, ile nam tu zejdzie. Podobno jest załadunek dachem. E, ja oczywiście byłem tutaj w tej hali, co macie tu po prawej stronie, e, i byłem się tam po prostu zameldować. No i kazali mi na razie czekać w samochodzie, no zobaczymy jak długo. Także czekam. A do domu mam jeszcze dwieście czterdzieści kilometrów, trzy godziny trzydzieści jazdy. Także nie jest jakoś dużo. Mam nadzieję, że tutaj szybko mi się jakoś to wykręci. E, załaduje się i spadam.
Długo nie czekałem, dosłownie jak nagrywałem, to szli do, do mnie dwóch panów, którzy mi po prostu wszystko powytłumaczyli, co, gdzie i jak. Także ja się po prostu jadę teraz podstawić pod, pod rampę. Rzeczywiście mówili mi, że tutaj będę się ładował górą, także będziemy otwierać po prostu dach. Brama duża, także nie ma problemu ze zjazdem, sądzę. Teraz są takie ciasne te bramy, ale, ale zawsze się daje radę jakoś tam wjechać.
Máme tam auto, musíme chvílečku počkat.
Dobra.
Tak si najít tam nebo tady a...
To se tu wjadę. No, niestety muszę chwilkę poczekać, bo mają jakieś tam auto. Ale to nic tam. Przestawimy się kawałek. Tu sobie wjadę. I już, ale tak jak widzicie, tu do tej hali po prostu będziemy wjeżdżać. Dobra jest.
Dobra, jadę się ładować. Udało się nakamerować, jak to wszystko wygląda. Także jestem zadowolony, bo będziemy mieć fajny materiał, mi się wydaje. No co, załadowałem trzynaście ton, tam był silnik jakiś, no i jakaś elektronika, pompa, no takie gadżety. A my już wyjeżdżamy i, i po prostu prujemy do domu. W końcu pokazujemy, że na szesnastą będę, także się cieszę.
Jesteśmy już w Polsce, także bardzo, bardzo się cieszę z tego powodu. Dojechaliśmy. Jeszcze do domu mam jakieś sto kilometrów około. Jedziemy oczywiście przez Oświęcim. Generalnie nawigacja mnie ciągnie tutaj, wiecie, na, na czwórkę i tak dalej. Ale ja nigdy tak tędy nie jeżdżę, bo i tak tak muszę objechać jedną bramkę w Katowicach, więc dla mnie to byłoby bez sensu, strata czasu i w ogóle paliwa, kilometrów bez sensu. Więc po prostu ja tu zjeżdżam na Oświęcim i po prostu sobie skracam całą drogę. Tyle razy już tędy jeździłem, że naprawdę. O, i akurat Dareczek zadzwonił, odbierzemy. Siema Dareczku! Ja tutaj z widzami teraz rozmawiam. A co ty tam?
A ja zajechałem na krzywą do sklepu.
Na krzywej jesteś? A ja właśnie wjechałem do Polski.
Mhm, to bardzo fajnie, o.
Także może nas za chwilę jeszcze urwać, bo mogę nie mieć jeszcze polskiego zasięgu.
No, to no, czekaj, stanę tu, bo go nie zostawię. Boję się, że będą parkingi zarypane tam przy granicy, bo pewnie się jedzie tego trochę. Ach. Najwyżej się nawinę i stanę w stronę, w stronę Polski, nie?
Jedź. Jedź. Gadam sobie z Dareczkiem. No i do zobaczyska za chwilę. Ja się zatrzymałem po prostu, bo zgłodniałem i idę do McDonalda. Przy okazji porównamy ceny z Czech, a w Polsce tutaj mamy McDonalda po lewej stronie. Zatrzymałem się dalej na drodze i idę sobie coś kupić do jedzenia. Oczywiście zamawiam to samo i zobaczymy, jakie są różnice cen w Polsce, a w Czechach. Także idę. Zapłaciłem pięćdziesiąt dwa złote i siedemdziesiąt groszy. No i przeliczę wam, ile więcej zapłaciłem tutaj, czy w Czechach. Całe porównanie będziecie mieć w osobnym odcinku. Oczywiście link będzie w opisie. Dojechałem już do domu, siedemnasta zero zero, także zakończam robotę i odpoczywam. No. Ja się jeszcze muszę zebrać, bo mam tutaj bajzel, <laughs> powiem wam szczerze, w aucie, bo już nie chciałem się nic sprzątać i tak dalej. Także mam po prostu delikatny bajzel, ale sprzątam wszystko, za chwilę pewnie żona przyjedzie, bo muszę sobie wszystko pozabierać z auta i, i tyle. Żegnam się z wami tutaj. Jak będzie fajny rozładunek, to wam oczywiście, jak będzie dało się nakręcić, no to jeszcze tam go nakręcę i wam do tego materiału wkleję, a jak nie, to nie będzie niczego. Także trzymajcie się, dzięki za oglądanie, cześć!